Nam jest niezmiernie miło, że dzisiaj ta uroczystość dzieje się właśnie w firmie Markos. Nam jest bardzo, bardzo przyjemnie, że dzisiaj są z nami znamienici goście.
To, że codziennie jesteście tutaj z nami, że pracujemy razem, to daje to taki efekt, że firma może się dynamicznie rozwijać, może być potentatem no, nie tylko w regionie, ale nieskromnie powiem w całym kraju, jeśli chodzi o kompozyty.
Powiedzenie, że życie to zmiany, u nas się potwierdza. Nasza firma ciągle się zmienia, ciągle żyje. Z roku na rok rozrastamy się i myślę, że na tym nie koniec. Plany nasze są ambitne i przy współpracy z naszymi partnerami myślę, że podołamy tym zadaniom.
Wir haben, wie gesagt, lange gebraucht auch, um diesen, diese Firma Markos zu finden, Bernhard zu finden und Czarek zu finden und gemeinsam dieses Unternehmen dann auch aufzubauen. Und nach all dem, was wir in diesen Jahren erreicht haben, und wir sehen es heute hier auch mit dieser neuen Halle, ist das die absolut richtige Entscheidung gewesen. Und wir freuen uns auf viele weitere gemeinsame Jahre, die wir hier dieses Unternehmen dann auch weiterentwickeln können. Dankeschön.
My, pracownicy firmy Markos, chcemy się rozwijać, widzimy, że zarząd nam tylko pomaga i fajnie jest, że możemy, możemy wspólnie współpracować. E, dziękuję bardzo zarządowi, dziękuję również samorządowcom, którzy też nas wspierają.
Gratulujemy Wam i wielki szacunek dla Was za to, że przez, potraficie przetrwać najtrudniejsze czasy dla biznesu. Jeszcze raz ogromne gratulacje dla zarządu firmy, dla właścicieli, a przede wszystkim dla pracowników z najlepszymi życzeniami od gminy Słupsk.
Po pierwsze ludzie. Nie tak często spotkamy firmy, które będą pokazywały, że najważniejsi są ludzie, chociaż tak naprawdę to oni są najważniejsi. Ludzie, kompozyty, technologie. I ten szacunek dla ludzi, tu patrzę na młodą załogę Markosa, jest odczuwalny, bo wiem z kilku spotkań, jak fantastycznie integruje się waszą załogę, co dzisiaj bardzo pięknie zostało wyartykułowane.
W tym miejscu należą się wielkie słowa uznania dla naszych szefów, dla właścicieli firmy, bo to tylko dzięki ich charyzmie, zaangażowaniu, poświęceniu tak naprawdę to przedsięwzięcie mogło powstać. Ale na uwagę zasługują również moi koledzy i koleżanki z pracy, a także pozostali pracownicy firmy Markos, bo tak naprawdę, szanowni państwo, nawet wielcy przywódcy bez takich silnych, dobrych zespołów nie są w stanie zrealizować swoich celów. A taki właśnie zespół, taki zgrany, silny zespół stanowią pracownicy firmy Markos.